Koniec roku zawsze skłania do refleksji. Warto sprawdzić, na ile udało nam się zrealizować własne marzenia, stawiane cele i zadania. Taki bilans strat i zysków zawsze się przydaje. Z jednej strony pozwala ocenić to, co udało nam się zrealizować, z drugiej strony pozwala na uporządkowanie i przewartościowanie celów, określenie nowych, wytyczenie drogi na najbliższy czas. Rok 2007 był dla mnie osobiście trudnym, ale udanym rokiem. Nowe obowiązki, finalizacja podjętych działań związanych z rozwojem zawodowym, a przede wszystkim odpowiedź na zaciągnięte zobowiązania wobec państwa. Dziś, po roku przygotowań, dyskusji, wymiany opinii, poglądów, jesteśmy przygotowani do realizacji wielu zadań. Rozpoczęliśmy działania związane z budową ośrodka sportu i rekreacji na Siedleckich Błoniach, modernizacją układu komunikacyjnego, przebudową systemu gospodarki wodno-ściekowej, przygotowaniem planów zagospodarowania przestrzennego, wytyczeniem gruntów pod inwestycje w specjalnych strefach ekonomicznych. Miasto otrzymało wiele nagród i wyróżnień. W moim przekonaniu ten rok był dobrym rokiem. Szanowni Państwo, życzę Państwu, by rok 2008 był jeszcze lepszym rokiem niż ten mijający. Życzę Państwu, by ziściły się wszystkie marzenia, zarówno te indywidualne, najbardziej osobiste, jak i te ważne dla nas wszystkich. By w naszym mieście żyło się coraz wygodniej, by było ono atrakcyjne i przyjazne dla wszystkich nas. Życzę Państwu, by czas świąteczny upłynął w atmosferze miłości i spokoju, by święta te były czasem wytchnienia i odpoczynku. Życzę tego, by nowy rok zastał wszystkich Państwa w szampańskich nastrojach, a radość i szczęście nie opuszczała Państwa przez cały 2008 rok.